Pięć mniej znanych oznak niedoborów składników odżywczych, które musisz znać. Numer jeden. Częste bóle głowy mogą być objawem niedoboru magnezu. Badania pokazują, że magnez odgrywa kluczową rolę w regulacji napięcia naczyń krwionośnych. Warto włączyć do diety orzechy, nasiona i ciemnozielone warzywa liściaste. Numer dwa. Zmiany w smaku. Jeśli zauważasz, że smaki wydają się mniej intensywne, może to być oznaką niedoboru cynku. Cynk jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania kubków smakowych. Sięgnij po ostrygi, wołowinę i nasiona dyni. Numer trzy. Częste infekcje dróg oddechowych. To może wskazywać na niedobór witaminy A, która wspiera układ odpornościowy. Badania sugerują, że witamina A jest kluczowa dla zdrowia błon śluzowych. Wprowadź do diety marchew, słodkie ziemniaki i wątróbkę. Numer cztery. Problemy z gojeniem ran. Jeśli rany goją się wolniej niż zwykle, może to być oznaką niedoboru witaminy C. Witamina C jest niezbędna do syntezy kolagenu. Warto spożywać owoce cytrusowe, paprykę i kiwi. Numer pięć. Zmiany w nastroju. Niedobór kwasów tłuszczowych omega trzy może wpływać na nastrój i zdrowie psychiczne. Badania pokazują, że omega trzy wspierają produkcję neuroprzekaźników. Wprowadź do diety ryby, orzechy włoskie i siemię lniane.